Red, yellow, hit green and go. Breathing slow.
Siemanko, tutaj Krzychu. Dzisiaj pokażę wam przegląd tego oto samochodu Ford Focus RS. Może trochę dziwnie mnie słychać, ale mam katar. Na to nic nie poradzę. Dobra. Do samochodu tego mamy... Zaraz pokażę jakie części. Zrobiłem go sobie na rajdówkę, żeby jakoś tak ładniej wyglądał. Jest. Za IGC mamy taki niszczący rurę wydechowy body kit. Taki już ładniejszy. Po prostu taki nieładny. No. To jest w ogóle taki fu. No, w ogóle to się jakoś nie zmienia, tylko w tym pierwszym. I to taki najmniej zmieniający, dający lepsze nadkola. Dobra. Sio. W wersji za Speed Boosty mamy taką statystykę ogólną i takie części. Sobie tutaj jeszcze go poulepszam, ale części nie mam. Przejedziemy jakiś jeden wyścig. I tyle. Nie, tego nie jadę, tego nie jadę. Fuck. No może to. Albo nie, zrobimy tak. Żeby się tutaj nie trudzić, weźmiemy Mason Street 1 gracz. Sobie nitro ulepszyłem. I start. O, Dodge Viper. No już tutaj zostałem z tyłu. Super ten samochód warczy. Oj, oj. Dobrze. Tak rajdowo. Spier. Zajeżdża drogę. Może nie słychać, jak walę w te klawisze. Oho.
Maksymalnie ten samochód bez nitra jedzie 287. No, ta wersja ze Speed Boosty bez ulepszeń. Z nitrem to jeszcze nie testowałem. Może tutaj się... Albo i nie. Zaraz się zobaczę, ile wciągnie. O! Fajny ten przód. Myślałem, że to taki słaby samochód, a patrzę. Tak dobrze mi się nim jeździ. To jest mój ulubiony samochód w moim garażu. Mogę nim jeździć cały czas. Jezu, jak mnie słychać. Jakaś choroba mnie bierze. Wow, wow. Ładnie, ładnie, bardzo ładnie. Zaraz się zobaczy, ile wyciągnie. Co do tuningu z częściami, wszystko jest inne. A, co ja gadam? Język mi się plącze. Wszystkie części są takie same, tylko bodykity inne, więc tylko bodykity pokazałem. Wszystkie części inne się da dać nad maskę. Tu są dwie części. Za speedboosty oczywiście. To już jest meta. Teraz może częściej będę nagrywał. O, dobre czasy się nim jeździ. Teraz będę częściej nagrywał. Jak będę miał... Jak będę miał czas, ponieważ już ogarnąłem Actiona, jak to zwał. I mogę nagrywać 385 dni, czy 370, coś koło tego. Nie wiem czemu. Bo wcześniejsza licencja mi nie wygasła i skrakowałem tą grę. Znaczy nie grę, co ja gadam, ten program. Boże, co ja gadam. Dobra, jedziemy. 200 z palcem w dupie. Ło! Fuck, mogłem to po zewnętrznej pojechać, ale pojechałem ten, dobra. 288 z nitrem będzie 311, no. Taki samochód to i tak dużo. Dzięki za wyświetlenie. Zostaw łapkę w górę, to bardzo motywuje. Zasubskrybuj mój kanał, takie tam. Ja się z wami żegnam. Cześć.